Chciałbym podziękować polskiemu rządowi, polskim parlamentarzystom, szczególnie za te środki, które otrzymaliśmy tu do powiatu, za ten instrument finansowy, jakim jest Fundusz Dróg Samorządowych. To jest naprawdę świetne rozwiązanie. Realizujemy, wcielamy w życie już kolejny rok. W ubiegłym roku otrzymaliśmy w sumie dla inwestycji drogowych, powiatowych i gminnych blisko 13 milionów złotych. W tym roku nie potrafię powiedzieć ile, ale sam powiat otrzymał ponad 3,5 miliona złotych. Między innymi realizujemy jedną drogę, która jest istotna dla Święcan. Ta droga na Przechodach jest realizowana w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Zamierzamy w Święcanach zrealizować drogę tą, którą dojeżdżaliśmy tutaj. 3 kilometry tej drogi jest w trakcie projektowania. Załatwiamy odstępstwa u ministra infrastruktury, ponieważ teren jest bardzo trudny, duże nachylenie i musimy korzystać, żeby zmieścić w tym trudnym terenie drogę o parametrach powiatowych, czyli 6 metrów plus 1,5 metra chodnika, ale w niektórych miejscach, Pani Aniu, ten chodnik się nie zmieści na 1,5 metra, będzie na metr tego funduszu. Ta droga bardzo ważna dla Święcan zostanie zrealizowana i mam nadzieję, że to się stanie w najbliższych 2 latach. Szacowana wartość tej inwestycji to jest 8 milionów złotych.
Mówisz o drodze Siepietnica-Święcany, tak?
Tak, Siepietnica Święcany. Więc będzie na całej długości chodnik, będzie jezdnia w szerokości 6 metrów, będą nowe 2 mostki i nowe przepusty. Dlatego realizujemy to połączenie przez Przechody, że jeżeli będą prowadzone prace tutaj, to wtedy będzie możliwość zorganizowania objazdu. Bo w 2010 roku, w czerwcu, dokładnie 10 lat temu, Święcany były odcięte od świata. Droga zapadła się na odcinku 100 metrów i nie było możliwości przejazdu. Ciężkie pojazdy nawet jeździły tu obok kościoła, groziło zawaleniem całej skarpy. I również załatwialiśmy wtedy środki na zabezpieczenie tej skarpy, żeby nie doszło do uszkodzenia tego cennego zabytku. To było coś niezwykłego, że fala, potężna fala wody płynęła po stokach i ona między innymi podmyła tą drogę powiatową, która się zapadła i Święcany były odcięte od świata.
Również ważne inwestycje się dzieją na drodze 28. To jest ponad 35 milionów złotych. Ta inwestycja zostanie zakończona w tym roku. To już trzeci rok realizacji. Jest trochę utrudnień, ale droga jest o zupełnie innych parametrach. Szeroka, bezpieczna, z zatokami autobusowymi i w niedługim czasie będzie i chodnikami.
I chodnikami, na które czeka tak wiele lat.
Będzie można przejść od Jasła do Gorlic. Może i do Przemyśla, bo ta droga prowadzi do Przemyśla. <laughs> Od 28 kończy się na Medyce, na granicy z Ukrainą. Inna ważna inwestycja, droga 73, zakończył się STEŚ, został uzgodniony STEŚ, czyli Studium Technicznych, Ekonomicznych i Środowiskowych Uwarunkowań. Czekamy ze względu na COVID są opóźnienia w opracowaniu karty środowiskowej. Ta karta zostanie niedługo opracowana przez firmę Multiconsult i będzie wniosek złożony o wydanie decyzji środowiskowej. Ta inwestycja to jest blisko 800 milionów złotych. Ona jest w całości zabezpieczona do finansowania w programie 100 obwodnic. Ponad 20 km po nowym śladzie. Piękny przebieg między Jasłem a Zawadką Brzostecką po nowym śladzie, po lewej stronie rzeki Wisłoki. I to otwiera nową perspektywę, żeby właśnie przy tej drodze wykonać tor kolejowy. Tor kolejowy, który chciał kiedyś wykonać Franciszek Józef, ale jak ostatnio byłem u dyrektora PKL, oddział inwestycji w Krakowie, to mówił, że trzeba tę inwestycję realizować z programu Kolej Plus. Jest 6,5 miliarda złotych w tym programie i mówi, że nie wiadomo, czy będą takie atrakcyjne właśnie inwestycje jak ta. Ta inwestycja może skrócić przejazd i umożliwić realizację potężnego zadania, które jest realizowane nie w naszym powiecie, ale w powiecie krośnieńskim, ale na granicy z powiatem jasielskim. Jedlicze to jest ponad pół miliarda złotych, gdzie będzie produkowany bioetanol, ale będzie przewożony do Trzebini, bo w Trzebini będą produkowane glikole, jakieś inne chemiczne, biochemiczne produkty i skrócenie przejazdu, bo to jest 40 km, równo jak stół, wzdłuż Wisłoki tylko 4 mosty, nic więcej nie trzeba, żadnych tuneli, żadnych estakad. I w ciągu godziny jesteśmy w Krakowie, z Jasła w Krakowie, do Przemyśla chyba półtorej godziny wtedy. A 20 minut do szlaku do Dębicy. Więc naprawdę ta inwestycja jest ze względów Nie tyle przewozów pasażerskich, co towarowych ma ogromne znaczenie, bo zarówno szlak Rzeszów-Jasło, linia 106, jak i linia Stróże-Tarnów to są stare kręte linie, po której są ograniczenia tonażowe i ograniczenia szybkości. Natomiast ta linia może być na 160 km na godzinę i pociąg niecałą pół godziny będzie na szlaku Kraków-Przemyśl. Więc to jest bardzo ważne zadanie. Mam nadzieję, że pan marszałek wesprze również nasze działanie, żeby w tym programie Kolej Plus ta inwestycja się znalazła, ale przede wszystkim to może mieć zasadnicze znaczenie dla Orlenu, dla tej inwestycji w Trzebini i w Jedliczu, bo odległość czy przez Rzeszów to się skróci o ponad połowę, natomiast przez Stróże to się skróci o ponad 30 km, 39 km dokładnie. Więc przewóz tony będzie 30% tańszy po tej nowej linii niż po starych szlakach kolejowych. Nie mówiąc o tym, że otwieramy Rail Carpathia, bo to jest najlepsze wejście zarówno w Muszynę, przejście na południu Polski, jak i w Łupków. Więc bardzo bym prosił pana marszałka również, żeby zwrócić na to uwagę, żeby nie tylko otwierać tą Polskę na północ, jest ważne, żeby otwierać, tworzyć ten North Gate, ale również South Gate też jest bardzo ważny, bo mamy tutaj tradycję, że kiedyś za cesarza pociągi szybciej jeździły i szybciej można było dojechać do Budapesztu czy do Wiednia.
Wiednia i Pragi.
Inna inwestycja, która będzie już niedługo otwarta, 26 milionów, komenda powiatowa policji. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie polskiego rządu, że wreszcie 160 policjantów wraz z cywilnymi pracownikami będą mieli godne warunki, będą mieli strzelnice i to się dzieje dzięki właśnie temu rządowi. Więc ja tych zadań mógłbym wiele wymieniać i to nie jest ze środków unijnych. Ja nie mam nic przeciwko środkom unijnych, ale w ostatnich latach powiat jasielski pozyskuje środki właśnie krajowe. Z Narodowego Funduszu, panie marszałku, był pan obecny w Orzenne, 3 miliony złotych. Piękny ośrodek edukacji ekologicznej, także dziękujemy za wsparcie. Droga do Orzennej, ponad 5,5 miliona złotych. Minister Spraw Wewnętrznych. To się stało w ubiegłym roku. Przy wielkim sprzeciwie ekologów.
Bo uważali, że będą ludzie szybko jeździć po tej drodze, że będą zabijać zwierzęta. Ale do tej pory ani jedno zwierzątko nie zostało zabite na tej drodze. A droga jest naprawdę piękna i Beskid Niski ma szansę na to, żeby turyści mogli w godny i cywilizowany sposób wjechać. No, normalnie pracujemy, mamy mocną grupę radnych, większość tutaj jest obecnych i dzięki środkom powiatowym udało się zrealizować tę inwestycję w ciągu 2 lat za 5 milionów złotych.
Tak, bardzo się poprawiło pracy i coraz lepiej wykonawcy po prostu się starają wykonać tyle.
Oddział, który nie był remontowany, z własnych środków wprowadziliśmy rzeczywiście XXI wiek. Są sale z łazienkami, nie jedna łazienka na końcu korytarza, w której no nie były salowe w stanie utrzymać normalnych warunków sanitarnych, bo chorzy no, w różnym są stanie i jak każdy ma tą łazienkę, czy kilka osób w pokoju, to jest łatwiej utrzymać te warunki sanitarne.
Z lat 80.
Wszystko jest odświeżone, nowe tynki, nowe instalacje i naprawdę oddział chirurgii jest bezpieczny, ale stoimy przed wielkim wyzwaniem realizacji oddziału psychiatrycznego. Obecnie ten oddział mieści się w budynku historycznym. Kiedyś to była bursa, w czasie wojny to była siedziba Gestapo i to miejsce powinno być zachowane jako przestroga dla przyszłych pokoleń, ponieważ tam jeszcze w tych piwnicach są znaki, napisy tych, którzy byli więzieni, mordowani, zabijani. To echo ciągle się odzywa tutaj na naszej ziemi z tej przeszłości, bo wczoraj zostały usunięte szczątki ofiar z okresu II wojny światowej, które znalazły się na trasie przebiegu nowej drogi wojewódzkiej, które no, wywołują wiele emocji, bo w pobliżu jest cmentarz żydowski. Rada Rabiniczna próbowała wpływać na to, że to jest cmentarz i że nie powinniśmy tych zwłok ruszać, niepokoić ich. Także na pewno będą jeszcze jakieś interwencje, ale zgodnie z prawem polskim działamy i postępujemy, bo żyjemy na polskiej ziemi i nie wtrącamy się w sprawy, które są załatwiane w Izraelu.
Kończąc jeszcze o informacjach szpitalnych, to powiem, że jesteśmy na ukończeniu dokumentacji projektowej oddziału psychiatrycznego. Oddział psychiatryczny na 41 łóżek. To będzie na piętrze, na parterze będą przychodnie i oddziały dzienne, także nowoczesny system leczenia psychiatrycznego. Jest to niezwykle potrzebne, co tych pacjentów jest coraz więcej i trzeba im skutecznie pomagać. Mam nadzieję, że ten pawilon uda się zbudować. Planujemy realizację ze własnych środków. Chcemy sprzedać trochę nieruchomości również w gminie Skołyszyn, konkretnie w Przysiekach, ale też będziemy, Panie Marszałku, zabiegać u premiera Mateusza Morawieckiego o środki z rezerwy budżetowej. Jeżeli się nam uda uzyskać jakiekolwiek środki, to będzie wsparcie i pomoc przy budowie tej inwestycji. Całość inwestycji to jest według wstępnych kalkulacji 13 milionów. Rozkładamy to na 3 lata, a jaka będzie rzeczywista cena, to dopiero wyjdzie w trybie przetargu. Z doświadczeń tegorocznych to wiemy, że inwestycje drogowe realizowane są poniżej wartości kosztorysowej prawie o 30%.
I kończone przed czasem.
Także to jest dobra informacja.
I kończone przed czasem.
I kończone są przed czasem, ale dzięki temu, że te środki z funduszu są dróg samorządowych, to firmy te miejscowe cały czas mają pracę. One pracują mimo tej pandemii, więc warto pracować w takim zakresie, żeby ta współpraca między rządem i prezydentem była na dotychczasowych zasadach i wybory musimy wygrać. W powiecie jasielskim pan Andrzej Duda na pewno wygra.